Znowu catfish?
I don't know. Ale coś dużego.
Witajcie na kolejnej przygodzie wędkarskiej na moim kanale. Jak widzicie, jeszcze mnie widać, więc jest w miarę widno. Jest piątek, godzina czwarta pięćdziesiąt po południu. Wyjeżdżamy do Wisconsin, przespać się, zapiąć łódkę i jutro kierunek bardziej na nord z jakimiś fajnymi jesiennymi rybami. Chcę wam parę przebitek tak wrzucić, jak droga wygląda. Chciałbym wam pokazać, ile to czasu mi zajmuje, żebyście mieli jakieś takie pojęcie, jak to, jak to ten mój wyjazd wy-, wygląda, bo przeważnie to widzicie, o, a tam u siebie na rybach, prawda? Ale teraz, żeby dojechać do siebie, to będziemy jechali ponad trzy godziny. Jeszcze po drodze zahaczymy o jedną stację benzynową. Pokażę wam jaką, pokażę wam zjazd. Tam kupimy rybki, żywą przynętę, bo jutro zamierzamy wyjechać o piątej rano, dlatego lokalny bait shop będzie jeszcze zamknięty. Chcę kupić rybki, żeby już mieć gotowe. Jeszcze dzisiaj po ciemku trzeba przyciągnąć łódkę, poładować akumulatory trollingowe. Ruszacie razem ze mną. To jest wyjazd rodzinny. Tak, Reksiu, rodzinny. Wy też jesteście wliczeni tym razem. Reksiu, no już jak tak się odzywałeś, to się przedstaw chociaż. Majka, Majka sobie tam śpi. No i co? Widzimy się, podejrzewam, za... Po-, potrzebujemy przejechać sto mil. Teraz piątek, godzina piąta po południu. Jakieś myślę, że półtorej godziny, jak dobrze pójdzie. Włączam kamerę znowu, żeby wam pokazać te miejsce, gdzie zajechaliśmy. Żeby lokalni wędkarze, którzy jeżdżą w te miejsca, co ja, może nie wiedzą o tej stacji. Część na pewno wie, część może nie. Dlatego chcę wam pokazać. Postanowiłem, że też nagram całe te takie, cały nasz wyjazd. Będzie może długi, no bo będzie, bo to praktycznie będą dwa dni, żeby, żeby dojechać i powędkować, ale na pewno się będzie działo, na pewno będzie warto. Jedziemy. Trochę już się ciemno zrobiło. Pamiętacie, jak mówiłem, że z półtorej godziny? Jest szósta dwadzieścia osiem, a ostatnio było czwarta pięćdziesiąt chyba. Godzina czterdzieści, żeby dojechać. No i dojechaliśmy na stację Shella. To był zjazd na Milton. Teraz idę, wezmę swój pojemnik na rybki, wezmę kamerę ze sobą. Podejrzewam, że część z Was wie, jak to wygląda, ale ci, którzy nie widzieli, zobaczą, a ci, co już wiedzą, to i tak sobie przypomną, więc idziemy na stację po rybki. Rybki już kupione, jedziemy dalej. Jeszcze jakieś półtorej godziny do dwóch godzin nam drogi zostało na dzisiaj i jutro jakieś trzy godziny i będziemy łowili ryby. No już prawie dojechaliśmy do celu. Jeszcze trzeba Tojkę nakarmić, żeby była gotowa na jutro. Teraz tylko zajedziemy do kempera. Musimy się rozpakować. Muszę jeszcze pojechać po łódkę, podłączyć akumulatory trollingowe do ładowania. W nocy ma być przymrozek, no ale trudno, musi się naładować, więc trzeba to będzie jakoś przeżyć. O piątej rano pobudka, trzeba będzie zwierzaki nakarmić. No i następne pewnie jakieś dwie i pół godziny, trzy godziny jazdy. Będzie można połowić wreszcie ryby. Teraz już jest godzina ósma pięć wieczorem. To jak widzicie, no trzy godziny piętnaście minut jak na razie z jednym przystankiem na zakup rybek. Popatrzcie, leci, nie? Cena jeszcze nie taka zła, już w Wisconsin. Tyle za galon.
Ja o tyle, co mam w tym samochodzie, to to, że zbiornik jest tylko dwudziestogalonowy. Jak jeżdżę jeszcze tak bez żadnych obciążeń, to nie jest źle, jakieś trzysta mil przejadę. Ale jak już podepnę łódkę czy przyczepę, gdzieś jadę dalej, to to naprawdę potrafi, potrafi zeżreć. Zobaczcie, to jest taki dotankowanie. Z Chicago wyjechałem, miałem pełen zbiornik, weszło czternaście i cztery. No nic, zawijamy się dalej. No i dotarliśmy do De Pere na Fox River. Agnieszka miała już pierwszego sandacza, ja mówię, zaczekaj, zaczekaj, daj mi włączyć kamerę. Nie ma czasu, tutaj łowić trzeba. No i faktycznie, zanim ja to wszystko rozpakowałem, no to pierwsza ryba już poszła do wody, żeby jej nie męczyć, ale wiemy, że się coś dzieje. Jest godzina która? Byliśmy tutaj, jest dziewiąta trzydzieści. Byliśmy na boat launchu o godzinie ósmej czterdzieści pięć. Jechaliśmy trochę dłużej, czyli dwie godziny czterdzieści pięć minut, bo wyjechaliśmy o szóstej. Trzeba jeszcze było psiaki wziąć trochę na spacer, żeby łapy rozprostowały, żeby później nie chciały szaleć tutaj nam na łódce. No i łódka opuszczona do wody, przyjechaliśmy, Agnieszka od razu za wędę chwyciła. Ładna ryba była. No mówię, no dawaj, pokażemy. Dobra, będzie następna. Obiecała, to czekajcie, oglądajcie, obiecała następną rybę. Ja też jestem ciekaw, co z tej obietnicy jej wyniknie. Widzę, że pracuje dosyć intensywnie na tą rybę. Zobaczymy. Łódek koło nas jest dosyć, dosyć. Popatrzcie. W tamtą stronę jest, za tym mostem jest Lake Michigan. Tutaj koło tej łódki, co tu widzicie, najbliżej nas, też mieli dwie ryby, z tego co widziałem. Widzieliście moje filmy tutaj z Mariuszem i z Arturem na wiosnę. Jeszcze w tamtym roku byłem na ice fishing tutaj. Też walleye wyciągnąłem i whitefisha. Popatrzcie, tutaj kolejne łódki. Mówię, że jest tak trochę wolno jeszcze. Temperatura wody pięćdziesiąt cztery i dziewięć, prawie pięćdziesiąt pięć stopni. Słoneczko wyszło. Naprawdę przyjemnie, nieduży wiatr. No ja też muszę chwycić za wędkę. No i zło-, złowić jakąś rybę, bo Aga już miała. <laughs> Ty, white bass.
White bass, ale jaja.
Kurczę, przyjechaliśmy na sandacze, walleye, a mamy to samo co u siebie <laughs> white bassy, no.
No mój pierwszy był sandacz ten, co nagraliśmy, był ładny.
Twój tak, no i to ładny. Mówiłem pokaż, nie, nie, złapię jeszcze. No to kurczę. Ta woda słynie naprawdę z dużych sztuk, które przychodzą z jeziora Michigan. Może jeszcze nie teraz, może jeszcze chłodniej się musi zrobić.
Jeszcze za ciepła woda, jest pięćdziesiąt pięć stopni, to jeszcze za ciepła woda.
Jest druga ryba. Czekajcie, czekajcie, przyzumuję, przyzumuję. Jest!
Czekaj, czekaj, bo się nie złapał.
Nie, <laughs> nie, zoom nie złowił, nie złapał? Jest! I do akwarium będzie. Pływamy, szukamy miejsc. Namierzamy rybę cały czas, to jest któreś miejsce z kolei. No jak widzieliście, fajna ryba kolejna, ale nie ta. Prawie trzy godziny jazdy w jedną stronę, trzy godziny jazdy z powrotem, dwa zbiorniki paliwa, że o kole od roweru nie wspomnę.
Ale warto, bo przynajmniej te dwa potworki by dostały dobrze.
No i Aga kolejnego white bassa. Nie są to małe, zobaczcie jakie one są białe. Tro, trochę in, tak, inne, nie?
No, tutaj są bardziej jasne, nie?
Trochę inny kolor niż, niż te spod tamy. Ja to mówię z naszej tamy, nie? No bo to już wasza tama, tyle razy ją widzieliście, że pewnie nawet nie, wi nie widząc jej osobiście możecie opisać <laughs> szczegóły. Ale ja tam lubię łowić ryby, więc cieszę się za każdym razem, jak tylko jakiś film mogę wam nagrać. Czy to jest, czy to jest stąd? No stąd to bym chciał te wolaje, nie? No bo tutaj jest naprawdę miejsce takie, na którym już jestem piąty raz. Tylko raz jeden nie złowiłem w ogóle ryby. Za każdym razem coś się trafiło, ale to jest takie właśnie miejsce typowo na duże, fajne wolaje. No, pewnie jeszcze musi się zrobić chłodniej, ale to ja już tego nie wytrzymam. Widzicie, jak jestem naubierany.
A ja jeszcze więcej dzisiaj chyba.
Jeszcze... Tak, a, a, a mimo wszystko jest pięćdziesiąt na zewnątrz Fahrenheita, to nie jest tak źle. Agnieszka mówi, temperatura pięćdziesiąt pięć. Już pewnie to są moje ostatki takie na łódce. Na pewno już tutaj to z tego sezonu to jest ostatni raz. Ale korzystamy z okazji, że jesteśmy. Nie przekreślam dzisiejszego dnia, bo jedna ryba może zmienić cały dzień, a, a tutaj może być naprawdę ładna ryba. Bo tutaj to jezioro, ten Lake Michigan ma potencjał na fajne sandaczyki. Powiem wam, że po cichutku liczymy na takiego trzydzieści w plusie. No Aga coś ma wielkiego. Powoli.
Postaram się trochę szybciej, dasz radę? Coś. Ty, kecior.
O.
Catfish, wow.
O, ale musiałam już wziąć sandacz, bo strasznie w dół łbem trzepał, tak jak, jak sandacz.
Hmm. No wiesz co, dla nas wszystko dzisiaj jest sandacz. <laughs> Tak bardzo chcemy złowić ten gatunek ryby, że, że wszystko dzisiaj jest sandaczem.
Ale wielki. Ale miałam nadzieję.
Widać?
No. Niestety.
Ale adrenalina była, nogi się przytrzęsły, nie?
Kurna. Ale jaki byk.
Trzymaj.
Wow. Masz go? Ale byczysko. Wow. Znowu nie to, co chcieliśmy, tak?
No nie to, co chcieliśmy. My w sumie chcieliśmy ryby. Ryba jest ryba, no nie ten gatunek, co chcieli.
Be careful what you wish for, right?
<laughs>
Okej, Adam coś ma.
White.
<laughs>
Nie, ty, szybkę.
Co to? Sheephead?
Tak.
Nie.
Musimy chyba zmienić miejscówkę.
Musimy, bo tutaj chyba nic innego nie ma, wiesz?
Pod naszą tamę. U nas przynajmniej są.
Tak. <laughs>
A widzisz, mówiłem, nie wypuszczaj. Pokazałaś, wypuściłaś, nie nagraliśmy i od tej pory już. Czyk, czyryk, kuku.
No. I to ten najładniejszy sandacz.
No jedyny!
Ten jedyny. <laughs>
<laughs>
Know when your body feels so tired to get out of bed. You put your heart on a letter to chase it away. Got sad, and it's all because of you. Hey, was gonna give you more time forever. Know what they say, only time will tell. You know what they say, you never really care. Hey, we'll Sleeping with someone new. I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, I can't help myself, I wondered if you still feel the way I feel. Are you sleeping with someone new? Someone new, someone. Mm. Talking about my bad as like it ever mattered. You threw it away, and now you're looking back, wishing that.
No i Aga ma kolejną rybę.
Mały catfish.
White bass to nie jest. Nie chciałem white bassa, no to to jest catfish.
Mówisz, masz.
Tak.
Coż my tu mamy? Niewiele. No dzisiaj jest strasznie lipny dzień tutaj. W ogóle nawet wokoło ludzie widać, że mało łowią.
Tak to jest, jak się czeka cały sezon praktycznie, żeby pojechać w te miejsce połowić. W końcu się przyjeżdża, no ryby są, ale nie te, po które się przyjeżdża. No to delikatna załamka jest. Mówię, trzy godziny w jedną stronę, trzy godziny w drugą, dwa zbiorniki paliwa. Wrócimy na noc znowu po jakichś wygwizdowiach, bo tutaj autostradą nie dojedziemy. Nie tego się spodziewałem. Naprawdę nie tego.
No ale i w raporty pisały, nie? Że słabo jest z ostatnich paru dni.
Ale to te raporty to są takie, że kto pisze na raportach, że jest dobrze?
Ja wiem, no. Chcieliśmy się sami przekonać.
No kto pisze, bo wtedy tutaj by łódką nie, nie stanął.
No tam przy tamie i tak nie staniesz i nic się nie dzieje praktycznie.
Znowu catfish?
I don't know. Ale coś dużego.
Catfish będzie.
Że catfish?
Tak. To wezmę podbierak. Jak walleye, to masz rekorda. Patrz, żeby nie poszedł w silnik.
Ja pierdzielę.
Powoli, powoli.
Ale będę ginie.
Catfish jak nic, patrz.
O Jezus, jakie bydle. Strasznie duży, co?
No i
Z przytupem, tylko znowu nie to, co miało być.
O, ale wielki.
Ale tłuste.
Patrzcie, jaki tłusty. Poszedł. Muszę chyba w drugą stronę rzucać, <laughs> nie chcę tych ryb łowić.
Wszystko tłuste.
Ale pluje. Coś małego. Szybko.
Ale dopiero jak dołożyliśmy tutaj te koraliki, nie?
No.
Zielone, to zaczęły tak.
No gdzie zobacz, są ten catfishe, white bassy, sheepheads. I miałam jeszcze małego okonka, ale tak malusieńkiego, że złapał tylko za rybkę i, się od...
No,
i sam puścił.
no i ten, ten olej pierwszy.
No i walleye pierwszy, przepraszam, no to masz rację jeszcze. No i jeszcze coś mi odcięło, nie? Cały zestaw, nie wiadomo co to było, mógł być jakiś szczupak albo maski.
No na pewno coś, co ma duże zęby, bo odrąbało plecione.
No.
To nie jest to, że fluokarbon, tylko plecionkę odcięło.
No. No i Adam coś uwalił, jakiegoś potwora. Co to może być?
Tak, tak.
Może że catfish?
Tak.
Yep. Od razu.
Kurde, Rex!
Widownia Maja, odejdź. Rex, o.
Rex, gdzie ty żeś wlazł?
O.
Na szczęście mniejszy od twojego.
I takie oto sandacze w tej Ameryce.
Z wąsami. Jakieś takie oszukane.
To.
Ale rozmawialiśmy tutaj, już parę łódek przepływało. Każdy mówi, że to, że to jeszcze nie jest pora na te ryby. Przyjechali, bo przyjechali, żeby coś połowić, ale że to nie jest, nie jest jeszcze czas. Że jeszcze tak jak Agnieszka mówiła, trzeba trochę poczekać. No a że ja już nie chcę czekać, no to myślałem, że może wedle mojego życzenia się ujawnią.
I są w przebraniu.
Są w przebraniu. Niedaleko jest Halloween, <laughs> więc macie takie halloweenowe sandacze <laughs> z wąsami.
No i Adaś się rozkręca. Jak już trzeba się zbierać. Co to będzie, co to będzie? To walleye. Czy co to jest?
Sandacz.
Sandacz, no?
Nie.
Sauger?
Nie. Sandacz w przebraniu.
O, ale malutki. Widzisz? Prawie nas zmylił.
Przyjmijmy, że to był sauger, bo miał kropki.
Wypuszczaj, bo wstyd.
Co, następny kiecior?
A ja. Popatrz jak.
Hmm. Towarzystwo już z dwóch stron. Rex.
No ja to no, wkładać do podbieraka, może mi się uda.
Maja. Maja off.
Nie, dobra, trzeba wziąć podbierak, bo jeszcze oni skoczą. Majka.
Majka off. Same przebierańce, co?
Zobacz, jaki tłusty, jaki ma bebek. Gdzie są moje sandacze, powiedz? Gdzie?
Co mówi?
Że on nie wie. Że on jest z innej bandy. On z innej bandy był.
Know when your body feels so tired to get out of bed. You pour your heart on a letter to chase it away. Got sad, and it's all because of you. Hey, was gonna give you more time forever. Know what they say, only time will tell. You know what they say, he never really cared. Hey, when I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, I can't help myself, I wondered if you still feel the way I feel. Are you sleeping with someone new? Someone new, someone.